Ej mordo! Pamiętasz swoje pierwsze ćpanie? Wziąłeś pewnie, bo dopalacze były tanie. Powinieneś teraz siedzieć przy matuli, a nie z koleżkami blanta znów tulić. Masz może brata? To stań murem za nim. W żadnym wypadku nie odwracaj się plecami. Porzuć dopalacze, mordo, bo to nie praca. Nie jeden mój koleżka przez to w grobie się przewraca. Teraz małe pytanie, czyżby matka się wstydziła? Pewnie nie chciałbyś, by smutki w promilach topiła. Każdy popełnia błędy, lecz nie każdy je naprawia. Zapory te dopalacze za kratki się trafia.
Jesteśmy R M W i mamy jedno pytanie. Dlaczego dopalacze tak ryją banie? Sam nie wiem, co to świństwo ma w sobie, już nie palę tego ścierwa i to samo radzę tobie. Euforię, upominki to już nie dla mnie. Chcę założyć rodzinę, nie chcę stoczyć się na dno. Ciężko było rzucić, ale jakoś dałem radę. Teraz jadę na tym bicie, chcę zarazić was przekazem na chłopaszka uzależniony od dopów. Przyszła taka dawka, że nie mógł postawić kroku, więc zastanów się, morda, co w życiu robisz, bo nie zdajesz sobie sprawy, jak rodzinie szkodzisz. Koniec.